Siemaneczko, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Robloxa na moim kanale i w dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć wam, że Roblox, moi drodzy, do Avatar Shopu dodał kolejny darmowy itemek, który możemy sobie odebrać i jest to, moi drodzy, tutaj ten darmowy itemek Medium Right Part Brown. Są to, moi drodzy, takie oto włosy i ja sobie je teraz tutaj odbiorę i każdy z was może sobie je odebrać. Dajcie znać, moi drodzy, czy ten itemek wam się podoba, czy będziecie, moi drodzy, tych włosów używać, czy też nie. Ja, moi drodzy, raczej ich nie będę używał, bo nie są w moim stylu, ale wydaje mi się, moi drodzy, że na pewno będą osoby, które tych włosów będą używać. Teraz też, moi drodzy, zobaczyłem, że Roblox dodał jeszcze inne włosy, które możemy sobie odebrać, także również, moi drodzy, te oto włosy możecie sobie odebrać. Myślałem, moi drodzy, że muszę sobie odebrać tylko te jedne, ale widzę, moi drodzy, że Roblox dodał dużo więcej, moi drodzy, nowych włosów do odebrania. Także takie oto włosy możecie sobie odebrać. Dajcie znać, moi drodzy, czy te włosy wam się podobają. Ja raczej tych włosów, moi drodzy, nie będę używał, ale pewnie, moi drodzy, znajdą się osoby, którym, moi drodzy, te włosy się spodobają. Oczywiście, moi drodzy, link do tych włosów dam wam w opisie tego filmu. Także w tym odcinku, moi drodzy, to już będzie wszystko. Mam nadzieję, moi drodzy, że ten filmik wam pomógł. Jeśli tak, no to oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę i zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych odcinkach z Robloxa na moim kanale.